Taniec Jeruzalem z Afryki Południowej. Zaczynamy od lewej nogi. 4 razy uderzamy. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga noga. Raz, dwa, trzy, cztery. Przeskakujemy. I raz, i dwa, i trzy, i cztery. I idziemy sobie, będzie teraz zmiana na nową ścianę. Zmieniamy ścianę na lewą i robimy i raz, dwa, trzy, cztery, przytul. Pięć, niech tak będzie. Wracamy cztery, raz, dwa, trzy, przytul, cztery i trzy do tyłu. I taniec się zaczyna od nowa. To próbujmy, 3, cztery. Raz, dwa, trzy, cztery. Druga noga. Przeskocz, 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 przeskocz. Zmiana ściany i raz, dwa, trzy, cztery, przytul i wracamy, przytul i trzy do tyłu. I zaczynamy od nowa, tak? Okej. Mamy to? Próbujemy.